Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Pijetrek. To jest mój pierwszy film na YouTube'a i postanowiłem, że pokażę wam oldschoolową gierkę Mario. Mam nadzieję, że seria, znaczy seria, to nie będzie seria, to będzie jednorazowy filmik. Tak po prostu dla przypomnienia tej oldschoolowej gierki. Pooglądacie sobie moje wypociny i to, jak się denerwuję, nie mogąc tego przejść. Pamiętam, z moją kuzynką graliśmy to na Pegasusie i bardzo się wkurzałem, bo ona zawsze wygrywała, a ja niestety nie. Aha, tu tego nie było, ale tu jest przejście. Postaram się szybko nie zginąć, a może filmik będzie dłuższy. Ale z moim szczęściem to raczej wątpliwe. Zobaczymy, za ile nam pójdzie skok. No, ho, ho, o, przynajmniej za czterysta. Mój Boże. Ta muzyczka też jest swojska bardzo. Lubię taki klimat. No. No kurde! No. No po prostu. Epic fail to był z mojej strony. Tych faili będzie jeszcze w pip i więcej. Kasa, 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 kasa. No nie! No chodź tu. No chodź tu, tu karzełki. Grzybki. No nie! No super. Jest boskie.
No, w końcu. Mi się przynajmniej udało. Wow, czterdzieści osiem złota. Yes! No dobrze. No, come on, come on, żółwik. Pamiętam też serię Mario na peceta, ale e, tam pamiętam, że właśnie była taka jedna, ta ostatnia, znaczy ostatnia, czwarta w sumie. Czwarty świat. I nie można było go dalej przejść, nie wiem dlaczego. Chociaż dochodziło się do, do, dochodziło się do pewnego momentu. Jak się chciało przejść, to was wywalało na sam początek. Oczywiście ta, tamtej planszy. No nie, no przecież do... Kurde belek. Po prostu... No jestem ciekawy, czy chociaż stówkę uda mi się zdobyć, żeby dodatkowe życie było. No nie, no przecież do... Mój Boże. Jestem żałosny. Nie! No nie! Boziu. U. No nie! Dobra, to był koniec gry, ale spróbujemy jeszcze raz. Będą dwa podejścia. No, dziewięćdziesiąt osiem złota! No to już w ogóle po prostu boskie było. To już było boskie. Chodź tu, grzybie. A Jezu. Ja pamiętam w tej serii Mario na peceta robiłem czasami coś takiego, że zdobywałem, wypuszczałem grzybka, że tak brzydko powiem, i potem z-, zaraz koło tego grzybka był pieniążek. Jak brałem ten pieniążek, to ten grzybek potem w drugą stronę leciał. I czasami mi się gubił. Pa, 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 para, pa, para, pa, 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 pa. No, za ile będzie skok? Będzie Małysz? Będzie Małysz? Nie będzie Małysza. Tylko za czterysta. Chciałbym zgrać sobie tą mel- melodyjkę i na komórkę mieć. O! Hardcore, normalnie dwa ubiłem od razu. Yeah! I teraz możemy strzelać. I o to mnie się cały czas rozchodziło. No chodź tu. Gwiazdeczka! No i co dalej? No, no tu kolejny kwiatek, którego nie potrzebujemy. Nie, no przecież do licha, no. Chciałem go zestrzelić, a się nadziałem. To się strasznie ślizga. No i teraz pytanie, nie? Czy nam się uda, czy nam się nie uda? Zawsze są dwa uda. No. W końcu udało się dotrzeć. sto punktów. <laughs> Świat jeden trzy. I trzy życia. Wow. No to... Wow. Wow. Wow.
O nie. Ja już nic nie mówię. No, to będzie kolejny epic fail. Raczej już, raczej nie epic. Już nie będzie. Dobra. Koniec, po prostu koniec. Ja już więcej nie gram.